Zastrzeżenie. Ten film został przetłumaczony przez S A Great Person za pomocą tłumacza Google, ponieważ nie znam tego języka. Głos generowany przez sztuczną inteligencję został użyty do narracji. Daj mi znać, jeśli zauważysz jakiekolwiek błędy w tłumaczeniu w komentarzach. Dziękuję.
Kurwa, ludzie, przepraszam za głos Google tłumacza. Mój tekst na mowę nie działa, bo przekroczyłem limit, jest ograniczony do dwudziestu tysięcy słów. Bądźcie cierpliwi, wkrótce to naprawię. Złożone ręce, cześć, cześć. Cześć, co słychać, moje kochan Polish Blood Server D M Ziomail? Tutaj wasz koleś, są Great Person, z kolejnym filmem, który sprawi, że będziecie się śmiać, płakać i kwestionować swoje życiowe wybory. Dzisiaj zagłębimy się w absolutny chaos, jakim jest Mistrz Mini Missions dwadzieścia siedem, bo najwyraźniej dwadzieścia sześć edycji tej szaleństwa nie wystarczyło, żeby nas złamać. Zapnijcie pasy. Weźcie coś do picia i może terapeutę na telefon, bo zaraz będzie dziko. Section jeden. Czym jest Mistrz Mini Missions? Więc, dla tych, którzy żyją pod kamieniem, albo po prostu unikają tego serwera jak spotkania z ex na rodzinnym obiedzie, Mistrz Mini Missions to taki odpowiednik szybkich i wściekłych połączonych z igrzyskami śmierci. Cel? Dostarczyć pojazd do określonego punktu, nie wysadzając się, nie dając się okraść i nie tracąc resztek godności. Brzmi łatwo, prawda? Nieprawda. To Polish Blood Server D M, ziomek. Nic tu nie jest łatwe. Nawet respawn. Oto dowód. Section dwa. Zasady. Czyli jak nie oberwać bana. Dobra. Przeanalizujmy zasady. Bo najwyraźniej jesteśmy tu wszyscy dorośli i potrzebujemy wytycznych, żeby nie zachowywać się jak kompletni psychopaci. Ale uwaga, i tak będziemy się zachowywać jak psychopaci. piętnaście misji dziennie. Tak, piętnaście szans, żeby udowodnić, że jesteś bogiem kierownicy. Albo ośmieszyć się przed całym serwerem. Twój wybór. Trudne pojazdy równa się więcej punktów. Jeśli dostarczasz kombajn albo betoniarkę, dostajesz jeden i pięć dziesiątych punktu.
Bo prowadzenie kombajnu przez San Andreas to jak nawlekanie igły na trzeźwo. Szacun. Noobowe zachowanie równa się instant karma. Jeśli ukradniesz komuś pojazd w trakcie dostarczania albo po prostu zachowujesz się jak troll, wypadasz z gry. I uwierz mi, admini nie mają litości. Zbanują cię szybciej, niż zdążysz powiedzieć: przepraszam. Nie można przekazywać pojazdów. Jak już siedzisz za kierownicą, to jesteś skazany na sukces. Nie możesz przekazać pojazdu kumplowi jak gorącego ziemniaka. To nie Grand Theft Auto, sztafeta. Lekcja wyciągnięta. Section trzy. Nagrody. Czyli dlaczego to R O B I M Y. A teraz porozmawiajmy o prawdziwym powodzie, dla którego to robimy, o nagrodach. Bo nic nie mówi, jestem zwycięzcą, jak charówka przez godziny za trochę punktów E X P. Pierwsze miejsce, pięćset E X P. Gratki, jesteś teraz Michael Jordanem Mini Missions. Drugie miejsce, trzysta E X P. Niezły wynik, ale prawda jest taka, że drugie miejsce to pierwszy przegrany. Trzecie miejsce, dwieście E X P. Przynajmniej masz dyplom za uczestnictwo. Czwarte i piąte miejsce. No cóż, próbowałeś. Masz trochę E X P na pocieszenie. Ból. Po prostu ból. Section cztery. Terminarz, czyli jak zrujnować sobie weekend? Zaznaczcie w kalendarzach, ludzie. Kolejna edycja Mistrz Mini Missions odbędzie się drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku o dwudziestej. Tak, planujemy to tak daleko, bo najwyraźniej nie mamy nic lepszego do roboty. I hej, jeśli macie szczęście. Data może się zmienić w ostatniej chwili. Bo nic nie mówi, zorganizowany chaos, jak serwer pełny prokrastynatorów. Section pięć. Final Thoughts i trochę czarnego humoru. Więc tak wygląda Mistrz Mini Missions dwadzieścia siedem, gdzie stawka jest wysoka, pojazdy są absurdalne, a załamania nerwowe gwarantowane. Czy zobaczymy się tam? Pewnie. Czy wygram? Raczej nie. Ale hej, przynajmniej będę miał dobrą historię do opowiedzenia terapeucie. Albo kuratorowi. Cokolwiek przyjdzie pierwsze. Pamiętajcie, ludzie, nie chodzi o wygraną. Chodzi o przetrwanie. I może o kilka śmiechów po drodze. Więc chwyćcie klawiaturę, odpalamy S A M P i tworzymy wspomnienia. Albo błędy. Pewnie błędy. Dzięki za oglądanie, moje piękne wariaty. Nie zapomnijcie polubić, skomentować i zasubskrybować, jeśli chcecie więcej tego glorified chaosu.
I hej, jeśli zobaczycie mnie na serwerze podczas Mistrz Mini Missions, śmiało się przywitajcie. Albo po prostu mnie przejedźcie. Tak czy inaczej, będzie zabawa. Do następnego razu, bądźcie szaleni, bądźcie nieostrożni i trzymajcie się żywi. Albo przynajmniej respawnijcie szybko. Na razie.